Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, seria reprezentacje, zapraszam na filmik. Będzie główny kuponik z filmu i oczywiście tablicowe rozkmineczki na poszczególne mecze Ligi Narodów. Jeśli chodzi o nasz mecz, no to zacznijmy od najważniejszego meczu, no bo w sumie mecz Polaków jest dla nas najbardziej istotny. Przypominam, że jest to Liga Narodów. Czy my walczymy o jakieś punkty z Holandią, gdzie Holandie punktują na kursie powyżej dwa zero. Statystyki macie przed oczami, jak to wygląda, jeśli chodzi o average, czyli o średnią statystykę na podstawie meczy z Ligi Narodów, taką ogólną statystykę. No dla mnie, jeśli miałbym wybrać jakiś współczynnik, to współczynnik kornerów. Wiadomo, że Polska jest tutaj w roli gospodarza, tak więc ten współczynnik powinien być większy od średniej wypadkowej w tym przypadku. No jak widać, Holendrzy grający na wyjeździe mają dość wysoką średnią i w tym meczu rzuty rożne mogą zostać przekroczone. To taka moja rozkmineczka a propos meczów Polaków, no bo jeżeli chodzi o wynik, no to powiem szczerze, iks dwa. Nie typowałbym zwycięstwa Polaków, chociaż może nie powinienem tego mówić. Wiadomo, względy patriotyczne. Holendrzy w sumie też nie mają o co grać, więc będą bardziej sprawdzać swoich zawodników. No ale widzicie, jak to wychodzi na trendach kursowych. Wejście na Polskę było przy kursie trzy piętnaście, teraz jest kurs ponad trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt pięć dochodzi do trzy sześćdziesiąt. Można znaleźć na pewno te wyższe, wyższe kursy, ale widać, jak to na grafice leci świeczkowo. Leci świeczkowo w dół, jeśli chodzi o wygraną drużyny przyjezdnej, czyli away team. Teraz jest jeden dziewięćdziesiąt jeden kurs average'u. U niektórych bukmacherów oczywiście mo-, można nadal znaleźć wyższe kursy. No ale tendencja weryfikacji rynkowej leci w dół, leci w dół na Holendrów. No i tutaj też wiemy z naszej strony przecież, że ten skład, jaki będzie wzięty pod uwagę do tego meczu, no będzie odbiegał od takiej kolektywy polskiej na pewno w związku ze sprawdzeniem kilku graczy. Wiadomo, co mamy w defensywie w tej chwili, na chwilę obecną, jaka jest tam dziura ze względu na kontuzję. Może nadzieja umiera ostatnia, ale powiem szczerze, jeśli miałbym typować ten mecz, no to iks dwa. Zacznijmy grupę pierwszą z Ligi Narodów, oczywiście z tej najwyższej półeczki, a tutaj gra Chorwacja, Francja, Dania i Austria. Jeśli chodzi o tabelę, no to Duńczycy tutaj prowadzą, na drugim miejscu jest Chorwacja. Co jest zaskakujące, Francja jest na ostatnim miejscu. Jak widzicie, Mbappé, patrząc na tą tabelę, troszeczkę jest zdziwiony. Poza tym, no, historia z Mbappé i reprezentacją Francji coraz bardziej się pogarsza. Może to charakter zawodnika. Kilka osób wypadło również z reprezentacji Francji. Zostają powołani inni na to miejsce. Tak więc ciekawie się dzieje we Francji, no ale wiadomo, że we Francji były zawsze dymy wewnątrz drużyny, no i to chyba się nigdy nie zmieni. Zawsze powstawały jakieś tam obozy między graczami z jednej drużyny. Mimo wszystko Francja wedle naszego typowania powinna zostać na tym ostatnim miejscu, bo typujemy bombkowo wygraną Austrii z Francuzami za osiem dwadzieścia. Czemu mamy tego nie spróbować? Chorwacja, Dania tutaj remisowo, praktycznie mecz o pierwsze miejsce, no ale satysfakcjonujący również dla Chorwacji ten jeden punkt w sytuacji walki o drugie miejsce. No ale tutaj Austria według nas powinna się spinać, bo jeżeli pokona Francję, co jest dość wielką niespodzianką, wręcz cudem przy kursie osiem dwadzieścia, no to może sobie poradzić również z Chorwacją u siebie. I wtedy byłby drugi cud i zajęłaby drugie miejsce. Może tak się stać, wszystko się może stać. To jest piłka nożna, przede wszystkim to jest Liga Narodów, gdzie te niespodzianki będą się uskuteczniać. Na zakończenie jest mecz Danii z Francją i tutaj przewidujemy remis za trzy czterdzieści. Grupa druga to Hiszpania, Czechy, Portugalia i Szwajcaria. Tutaj Patryk Schick nam wariuje. No ale zobaczmy to, jak to wygląda w tabeli. No Czesi są na trzecim miejscu, mają cztery punkty, Szwajcaria na ostatnim miejscu. Żeby nie spaść, Czesi muszą sobie tych punkcików ponabijać, a ja tu przewiduję dla Czechów remis z Portugalią za trzy sześćdziesiąt, no i wygraną na wyjeździe ze Szwajcarią za cztery osiemdziesiąt, nie po faworycie. Przypominam, że jest to Liga Narodów. Do tego Hiszpania wygrywa ze Szwajcarią za jeden pięćdziesiąt pięć, no i Portugalia pokonuje Hiszpanię u siebie za dwa sześćdziesiąt pięć. Tak to może wyglądać według nas. Grupa trzecia, gdzie mamy Niemców, mamy Włochy, Anglię i Węgry. No i co tu ciekawego w tej grupie? <laughs> Patrząc na tabelę, tutaj Harry Kane znowu jest zdziwiony, tak samo jak Mbappé. Chyba panowie powinni razem pójść na piwo po fazie grupowej Ligi Narodów i utopić smutki. Dlaczego? No Anglia jest na ostatnim miejscu i ma tylko dwa punkty. Włochy są na trzecim miejscu, mają pięć punkcików. siedem punktów Węgry prowadzą w tabeli, gdzie były totalnie skreślane. To, że były skreślane na początku, nie znaczy, że troszeczkę nie spadną i tutaj według nas spadną, no bo z Niemcami być może przegrają, według nas przegrają, jeden trzydzieści za to płacą, więc tutaj Niemcy są dość mocnym faworytem, ale za to Anglicy powinni wygrać z Włochami na wyjeździe za dwa siedemdziesiąt, potem zremisować z Niemcami u siebie. Wiadomo, mecze Anglia-Niemcy troszeczkę tam tych kibiców podbudowywują, więc tutaj będzie starania z obu stron. No i myślę, że remisowo mogą się tutaj pogodzić. trzy pięćdziesiąt za to płacą. Na zakończenie Włosi pokonają Węgrów i myślę, że jest to dość pewny meczyk. Tak się to powinno tutaj zakończyć w tej grupie. Grupa czwarta, gdzie jest nasza Polska, Walia, Belgia i Holandia. Jak to wygląda w tabeli? Tutaj De Jong widać, że wyszedł z coffee shopu, dlatego taką minę strzelił. Walia na ostatnim miejscu, no i walczy z Polską o utrzymanie.
Holandia z Belgią walczy o pierwsze miejsce, ale czy walczy, czy tak naprawdę zależy któremuś z tych zespołów, by to pierwsze miejsce zająć. Belgia z Walią remisuje cztery siedemdziesiąt pięć, no Walia potrzebuje punktów, więc będzie się starać. Ale Walia leci na mundial, więc też musi sobie troszeczkę uważać, jeżeli chodzi o zawodników. Polska, Holandia, no tutaj typujemy jednak dwójkę na Holendrów. Wtedy będzie uprzywilejowana Walia w meczu z nami, no bo wystarczy, że z nami wygra u siebie i nie spadnie z tej grupy Ligi Narodów. Ale troszeczkę więcej sił włożymy w ten mecz z Walią, tak mi się wydaje, i te trzy punkty nawet w tym meczu są do zrobienia. I tutaj myślę, że uderzymy troszeczkę lepszą, lepszą reprezentacją, lepszym składem, gdzie Walia nie wiadomo co zrobi. dwa trzydzieści pięć płacą za zwycięstwo Polski nad Walią i ja liczę, że jednak wygramy. W międzyczasie będzie mecz Holandia-Belgia, gdzie kraje Beneluxu będą usatysfakcjonowani remisem za trzy trzydzieści pięć. Mamy Ligę Narodów B, czyli ta niższa klasa, do której możemy tak naprawdę spaść. Ukraina-Szkocja, znaczy Szkocja-Ukraina, bo mecz jest w Szkocji, jedynką za dwa czterdzieści pięć i ten meczyk już jutro, czyli w środę. Ten mecz zaczyna nam zmagania w Lidze Narodów. Bośnia i Hercegowina remisuje z Czarnogórą trzy sześćdziesiąt. Tutaj może być ostro, bo kraje chyba się nie za bardzo kochają. Finlandia, Rumunia, również remis trzy trzydzieści pięć i tutaj też może być ostro. Armenia, Ukraina na dwójeczce jeden sześćdziesiąt. Myślę, że jest dość dobry kurs na Ukrainę w tym starciu. Słowenia, Norwegia, dwójeczka dwa zero pięć. Izrael remisuje z Albanią za trzy dwadzieścia. Serbia, Szwecja, remisik trzy czterdzieści i Szkocja, Irlandia. Tutaj jest dwa dwadzieścia, ale na mnogą Konoplianka zasłonił te cyferki, no ale musicie mi uwierzyć, że tam jest dwa dwadzieścia. Dalej mamy Ligę Narodów C, czyli jeszcze gorsze zespoły statystycznie oczywiście. Kazachstan, Białoruś na remisie dwa dziewięćdziesiąt pięć. Litwa wygrywa z Wyspami Owczymi za dwa dziesięć. Słowacja, Azerbejdżan jeden czterdzieści na jedynce. Turcja ogrywa Luksemburg za jeden trzy. Gruzja wygrywa z Macedonią za dwa dziesięć. Bułgaria, Gibraltar jeden piętnaście, jedynka, no malutki kursik. Irlandia Północna z Kosowem przegrywa u siebie za trzy czterdzieści. Grecja na wyjeździe pokonuje Cypr za jeden siedem. Kazachstan wygrywa z Azerbejdżanem za jeden dziewięćdziesiąt pięć, a Słowacja ogrywa Białoruś u siebie za jeden pięćdziesiąt. A na tapecie mamy Buraka Ilmaza. No gość ma tak na imię. Jeśli chodzi o Ligę Narodów, tą tak naprawdę teoretycznie najgorszą, no to mamy mecz Łotwy z Mołdawią na jedynce za jeden sześćdziesiąt pięć. Liechtenstein przegrywa u siebie z Andorą za dwa dwadzieścia i remis Estonii z Maltą za trzy pięćdziesiąt. Malta coraz lepiej gra w piłkę. To jest bardzo dziwne. No i królewski kuponik, tin, tin, co na nim? No na nim rzuty rożne, tak jak mówiłem, Przy tej delikatnej analizie na początku na overze osiem i pół rzutu rożnego. Myślę, że przynajmniej dziewięć rzutów rożnych powinno być w tym meczu. Być może większość z nich będzie Holendrów, no ale mam, miejmy nadzieję, że będzie też sporo tych rzutów rożnych ze strony polskiej. Do tego mamy wygraną Hiszpanii ze Szwajcarią i wygraną Włoch z Węgrami. Do wyjęcia dwa tysiące pięćdziesiąt tego kuponiku królewskiego z Ligi Narodów. A Liga Typera to mecz Polski z Holandią, no co można było innego wrzucić na typowanie do Ligi Typera. Mecz dwudziestego drugiego, czyli w czwartek o dwudziestej czterdzieści pięć, a odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Tak wygląda już aktualny ranking Ligi Typera. Obiec-, obiecałem, więc go Wam tutaj już udostępniam. Nie mamy ex aequo typerów na pierwszych miejscach. Na pierwszym jest Poker, ma dwieście punktów i już dość ładnie odskakuje. Na drugie miejsce wbił Dominik Zieliński sto dziewięćdziesiąt i Bart sto osiemdziesiąt pięć. Tak to wygląda aktualnie w Lidze Typera. A ja mam dla Was mini challenge. Jeśli macie ochotę, napiszcie do mnie na maila. Maila znacie, tutaj zresztą macie napisanego. Przedstawienie scenariusza mundialu pod względem typerskim. Czyli jednym słowem to, co myślicie, co się stanie na mundialu, w co będzie obfitował, czego będzie mało, jak będą wyglądały poszczególne drużyny, czy będą jakieś niespodzianki, kto według Was jest czarnym koniem. Takie wasze delikatne rozkminki na temat mundialu. Nie jest to żaden konkurs, nic w tym stylu, ale dwie osoby, które rzeczywiście podejdą do tego analitycznie, będą mogły spotkać się ze mną, pogadać chwilę, powiedzmy piątego listopada, tutaj jest data generalnie do ustalenia, ale mi najbardziej wypasował ten dzień. Możemy się spotkać w jakimś mieście, to też jest do dogadania. Walnę Wam wykładzik na temat mundialu, strategii typerskiej według nas, według naszego kanału, jak to będzie wyglądało. Podsunę Wam fajne pomysły, no i zgarniecie oczywiście wejście do grupy V I P-owskiej na mundial, bo taka powstanie już od października będzie ogłoszona. No i to będą dwie osoby, które wybiorę. Deadline a propos tych maili ustalam na trzydziestego września, tak więc do tego czasu możecie wysyłać swoje rozkminki na temat poglądu typerskiego na nadchodzący mundial. Ja serdecznie od siebie zapraszam do grupek V I P-owskich z piłki nożnej. Mamy V I P Standard, V I P Premium, mamy również grupki z innych dyscyplin, no i grupki nasze królewskie z N F L, czyli futbol amerykański, a miejsce tylko w jednej z tych grupek w standardzie, możecie do nich dołączać. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, tam specjalne filmy dla wspierających. W dniu jutrzejszym z samego rana pojawi się filmik tylko dla wspierających właśnie z kuponami na Ligę Narodów. Będzie tam około dziesięciu kuponików na większość meczyków z Ligi Narodów w obecnym okienku. Tak więc warto wspierać kanał, zapraszam. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną: osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć wypracowanego zysku od początku tego sezonu, To oczywiście się zmieni w filmie statystycznym. Film statystyczny powinien pojawić się już jutro na kanale. Tam będzie aktualizacja z ostatniego tygodnia. W ostatnim tygodniu nam nie poszło, to od razu mogę powiedzieć, więc troszeczkę się to pozmniejsza. Mam nadzieję, że ten tydzień będzie lepszy. Praktycznie wiemy o tym, no bo zawsze po gorszym tygodniu przychodzi ten lepszy. Póki co bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. No i do usłyszonka w kolejnych filmikach.